Szanowni Państwo, powiem króciutko. Kiedy pani rektor do mnie zadzwoniła w ubiegłym tygodniu, mówiąc o tej inicjatywie, zaczęła, kiedy zaczęła o tym mówić, mówię sobie, Holender, kolejna taka inicjatywa, dobrze, oczywiście na gwałt telewizja jest potrzebna, żeby, czy inne media, żeby to rozgłosić, oczywiście w to wejdziemy, ale pani rektor w, w toku dalszej rozmowy mówi, że to nie jest tylko i wyłącznie inicjatywa, to już jest wręcz działanie, ponieważ dwaj studenci już studiują. Mówię sobie, o, to jakaś nowość. Nie będziemy mówili o pomyśle, a już o tym, o czym jest realizowane. Potem się okazało, że nie tylko uczelnia K P S W, ale również inne uczelnie z całego regionu są do tego zaproszone, także nie chodzi tu o reklamę tylko i wyłącznie jednej uczelni. Mówię o kolejny argument, żeby się w to włączyć jak najszybciej i ze swojej strony oczywiście deklaruję, że Telewizja Polska w Bydgoszczy, obejmująca swoim zasięgiem cały region, nie tylko obejmie jakby patronatem medialnym te, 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 ten pomysł, tę inicjatywę, ale także będziemy starali się wesprzeć też w innych możliwych kwestiach, czy to jakichś staży u nas w telewizji, czy to praktyk, czy no po prostu tym, co po prostu możemy na tę chwilę też zaoferować. Także dziękuję serdecznie pani rektor za zaproszenie i deklaruję pełną chęć współpracy w tym zakresie.